Pewnie każdy z nas dostał kiedyś tego dziwnego S M S a, prawda? Tego o małej dopłacie do paczki albo o jakiejś nieodebranej przesyłce. No właśnie, w cyfrowym świecie, wiecie, ta granica między tym, co jest super wygodne, a tym, co jest sporym problemem, jest naprawdę cieniutka. Dlatego dzisiaj zerkniemy sobie za kulisy tego, co się dzieje w polskiej sieci, a oprzemy się na twardych, konkretnych danych z najnowszego raportu CERT Polska. Zobaczmy, z czym tak naprawdę się mierzymy. No dobrze, zacznijmy z grubej rury. Od jednej, ale za to bardzo wymownej liczby. sto pięćdziesiąt dwa procent. Mhm. Co to może oznaczać? No właśnie, to nie jest jakaś tam statystyka wyjęta z kapelusza. To coś, co, uwierzcie, dotyczy każdego z nas, kto korzysta z internetu. Właśnie tyle. O ponad sto pięćdziesiąt procent wzrosła liczba incydentów cyberbezpieczeństwa, którymi zajął się nasz krajowy zespół reagowania. I to w ciągu zaledwie jednego roku. To jest prawdziwa lawina. Mówimy tu o wszystkim, od prób wyłudzenia naszych danych logowania po znacznie poważniejsze ataki. A spójrzcie tylko na ten wykres. On pokazuje to czarno na białym. Ta linia, która pnie się w górę, robi wrażenie, prawda? W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mieliśmy ponad sto trzy tysiące takich incydentów. A rok później? Już ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy. To naprawdę pokazuje skalę wyzwania, przed którym stoimy. I to nie tylko specjaliści, ale dosłownie każdy z nas. No dobrze, ale skoro mówimy o specjalistach, to kto to właściwie jest? Kto stoi za tymi wszystkimi danymi i, co ważniejsze, kto jest na tej pierwszej linii frontu w tej cyfrowej wojnie? Mowa oczywiście o CERT Polska. To zespół, który działa w ramach Instytutu Badawczego N A S K. I to oni są, można powiedzieć, takim sercem całego naszego systemu cyberbezpieczeństwa. To do nich trafiają zgłoszenia, oni analizują, co się dzieje, szukają nowych zagrożeń i koordynują całą obronę. Ale, co ważne, CERT Polska nie działa w pojedynkę, to część większej układanki. Mamy też zespoły, które chronią wojsko i rząd. To taka połączona siła uderzeniowa, która ma za zadanie strzec naszej wspólnej, cyfrowej przestrzeni. Okej, wiemy, że incydentów jest mnóstwo, ale co tak naprawdę jest tym największym problemem? Skąd te zagrożenia się biorą i na co tak w praktyce trzeba uważać najbardziej? Spójrzcie na to, ten wykres mówi właściwie wszystko. dziewięćdziesiąt osiem procent, prawie wszystko. To oszustwa komputerowe. To jest niesamowite, bo pokazuje, że dzisiaj głównym celem wcale nie są jakieś skomplikowane ataki hakerskie na wielkie systemy. Nie. Głównym celem jesteśmy my, ludzie i nasza psychika. No i królem tych wszystkich oszustw jest oczywiście phishing. Chyba każdy się z tym spotkał, prawda? Te fałszywe S M S-y, że trzeba dopłacić złotówkę do paczki. Albo maile o jakiejś nieprawdopodobnej wygranej. Albo linki, które prowadzą do stron, które wyglądają jak strona naszego banku, a nią nie są. Cel jest zawsze, ale to zawsze ten sam. Ukraść nasze dane i oczywiście nasze pieniądze. I tutaj mamy takie przykłady prosto z frontu. Zobaczcie sami. Domeny, które na pierwszy rzut oka wyglądają jak InPost, jak Allegro, Orlen, nawet jakieś serwisy streamingowe.
Ale jak się przyjrzeć, to różnica jest w jednej literce, w jakimś myślniku, innej końcówce. I naprawdę wystarczy dosłownie chwila nieuwagi i jesteśmy złapani. No dobrze, zagrożenie jest ogromne i, co gorsza, często bardzo proste. To jak w takim razie wygląda obrona? Co robimy jako kraj, żeby z tym walczyć? Zobaczmy, jakie mamy narzędzia. Jednym z absolutnie kluczowych narzędzi jest tak zwana lista ostrzeżeń. Pomyślcie o tym jak o takim wielkim, stale aktualizowanym spisie wszystkich niebezpiecznych stron. A co najlepsze, operatorzy komórkowi i dostawcy internetu podłączają się do tej listy i po prostu blokują nam dostęp do tych groźnych miejsc. Działa to jak taki filtr dla całego kraju. A żeby pokazać skalę, tylko w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na tę listę trafiło, uwaga, ponad dwieście czterdzieści cztery tysiące nowych groźnych domen. To jest gigantyczna liczba. A za każdym takim wpisem stoją setki, może nawet tysiące ludzi, którzy dzięki temu nie dali się oszukać. Ale to nie wszystko. Jeszcze lepiej wygląda to w przypadku S M S-ów. Na podstawie wzorców oszustw, które tworzy CERT Polska, operatorzy komórkowi zablokowali w zeszłym roku prawie dwa miliony fałszywych S M S-ów. Prawie dwa miliony. To pokazuje, jak potężna potrafi być taka zautomatyzowana systemowa obrona. Okej, czyli mamy tę obronę systemową, która jest super ważna. Ale prawda jest taka, że cyberbezpieczeństwo to gra zespołowa. A więc zobaczmy teraz, co każdy z nas może zrobić, żeby dołożyć swoją małą cegiełkę. I co najważniejsze, jak chronić siebie i swoich bliskich. No właśnie, jak się chronić? To jest kluczowe pytanie. Ale na szczęście odpowiedź wcale nie jest skomplikowana. Nie trzeba być do tego żadnym ekspertem od komputerów. Wystarczy znać kilka prostych, naprawdę prostych mechanizmów.
Pierwsza i najważniejsza rzecz. Dostajecie podejrzanego S M S a, nie kasujcie go od razu, zróbcie coś lepszego. Prześlijcie go dalej na numer osiemdziesiąt osiemdziesiąt. To jest super proste, całkowicie darmowe i pomaga chronić innych, bo takie zgłoszenie trafia prosto do analityków. Oni to sprawdzają, dodają do bazy i dzięki temu ktoś inny już się na to nie nabierze.
A co jeśli trafimy na jakąś dziwną stronę, która próbuje wyłudzić nasze dane? Mechanizm jest równie prosty. Wchodzimy na stronę incydent kropka cert kropka p l, wklejamy link i wysyłamy. Tyle. Każde takie zgłoszenie jest na wagę złota dla ludzi z CERT Polska.
Ale jest jeszcze jedno narzędzie, coś, co uważam za naprawdę potężne i, co ważne, darmowe dla każdego. Mówię o serwisie moje cert kropka p l. To jest, wiecie, takie osobiste centrum dowodzenia naszym własnym cyberbezpieczeństwem. I to niezależnie od tego, czy korzystamy z internetu prywatnie, czy prowadzimy firmę.
I to jest super, bo pozwala nam przejść z takiej biernej obrony do aktywnego działania. Można tam na przykład sprawdzić, czy nasze hasła gdzieś nie wyciekły. Można przeskanować swoją stronę internetową w poszukiwaniu dziur.
Ale dla mnie najważniejsza jest tam zakładka komunikaty. To jest absolutnie kluczowe. To tam CERT Polska na bieżąco publikuje informacje o nowych kampaniach oszustów. Wchodząc tam, dowiadujemy się, na co konkretnie trzeba uważać tu i teraz. To jest wiedza podana praktycznie w czasie rzeczywistym. Coś wspaniałego.
Jak więc widać, cała ta obrona przed cyberzagrożeniami to nie jest tylko praca dla ekspertów w jakichś zamkniętych laboratoriach. Tak naprawdę skuteczność tej obrony zależy od nas wszystkich, od naszej wspólnej czujności. Każdy jeden przesłany S M S na osiemdziesiąt osiemdziesiąt, każde zgłoszenie strony, każde sprawdzenie komunikatów na moje kropka cert kropka p l, to wszystko realnie wzmacnia naszą wspólną cyfrową tarczę. Więc na koniec pytanie nie brzmi, czy warto się w to włączyć, pytanie brzmi, czy w dzisiejszych czasach stać nas na to, żeby tego nie robić?